Dzień dobry Państwu, dzisiaj jesteśmy w Markowej w Skansenie razem z panem Kazimierzem Wyczarskim, byłym prezesem Towarzystwa Przyjaciół Markowej od roku 2001 do 2016. Witam pana bardzo serdecznie, panie Kazimierzu, i chciałbym tutaj rozpocząć może od tego, żeby pan powiedział coś, czym się zajmuje i jaka jest historia właśnie Towarzystwa Przyjaciół Markowej.
Dzień dobry Państwu. Tak jak mnie Pan przedstawił, zacznę od tego, jakie były początki Towarzystwa Przyjaciół Markowej. Był rok 1978, właśnie w Markowej był zjazd z okazji 50-lecia ZMW Wici. I wtedy wiciowscy z całej Polski, rodacy markowscy, nawet i z zagranicy, przyjechali na tą uroczystość. I tutaj właśnie w sali Domu Ludowego byłem na tym obecny, podziwiałem, jak ci ludzie się witają, jak bardzo stęsknieni sobie są za sobą, bo przecież tyle lat się nie widzieli. I wtedy właśnie ci wiciowcy postanowili coś dla Markowej zostawić. Tą kulturę materialną i duchową. I w kulturze materialnej to to, żeby pokazać, jak dawniej mieszkańcy Markowej mieszkali, czym się zajmowali i jakie ich były zawody. I wtedy to pod przewodnictwem Tadeusza Ruta, mieszkańca Rzeszowa, rodaka markowskiego, tu właśnie w Markowej, który został prezesem, zaczęto, jeżeli chodzi o tą, pokazać dla potomnych to, co tutaj w Markowej się działo za ich rodziców, za ich dziadków i pradziadków. W następnym roku, w 1979, Towarzystwo Przyjaciół Markowej zostało zarejestrowane i zaczęto swoją działalność. I w skład tego towarzystwa weszli markowianie, ale nie tylko z Markowej, ale i spoza Markowej. Ja tylko wspomnę teraz, Towarzystwo Przyjaciół Markowej w tej chwili liczy około 230 osób. I jeżeli chodzi o ten teren, na którym się znajdujemy, była to tak zwana resztówka dworska, podworska i tutaj był teren uprawowy, rolny. I Była to klasa druga ziemi. Wiadomą rzeczą jest, że musiała nastąpić zgodnie z przepisami i prawem zmiana przeznaczenia na tereny nierolnicze, zmiana użytkowania. I tu był wielki problem. I dzięki tutaj Józefowi Tejchmie, naszemu rodakowi, który był właśnie w Warszawie, między innymi ministrem kultury i inne funkcje pełnił, ale był członkiem najwyższych władz, to udało się tę sprawę załatwić i ten wielki haracz, bo tak to można nazwać, został umorzony. Także te wszystkie budynki, które tu się znajdują, są rozebrane w Markowej i przeniesione na teren skansenu. A są to następujące budynki. Jest to tak zwana chałupa Kmieca z roku 1874, której właścicielem był Dźwierzyński, a potem państwo Bawołowie, obora i stodoła, wiata na maszyny dawne, chlewik, przede wszystkim jeszcze i chałupa biedniacka i chlewik, który się tam obok znajduje, bo tu mieszkał biedny mieszkaniec Markowej. Jest też tak zwany bruk, to jest inaczej, bruk to nic innego jak taka stodoła podnoszona na czterech słupach w zależności od wielkości składowanego tam siana czy słomy. Jest wiatrak koźlak, jest też tutaj spichlerz, no i co kuźnia, jest też tutaj na terenie skansenu olejarnia, straż pożarna ma swoje muzeum. No i najnowszy nabytek to chałupa Szylarów, pod którą się w tej chwili znajdujemy. Chałupa, w której Szylarowie przechowali w czasie wojny 7 Żydów przez okres 17 miesięcy. To tak pokrótce, co takiego bardzo charakterystycznego jest, co warto zobaczyć w skansenie. Mianowicie w spichlerzu znajduje się snopek żyta sprzed 100 lat. I to widzimy, jak drobne było źdźbło i słoma i zrobienie z kiczki, z takiego zboża, z takiej słomy, to można było, że ta kiczka leży i 50 lat. Zrobienie kiczki z obecnego, grubego zboża, nawożonego, krechego, nie poleży więcej jak 20 lat, czego jesteśmy przykładem, że tak często musimy jednak zmieniać te właśnie pokrycia dachowe, co jest bardzo drogie.
Szczęście mamy w tym, że naukę kiczek posiedli już młodzi mieszkańcy Markowej. I to jest chwała im za to. I jeszcze taką uwagę chciałem powiedzieć, że niejednokrotnie jak ktoś zwiedza zamek w Łańcucie, widzi, jak tam żyli wielcy ci magnaci polscy. Potem przyjeżdżają do skansenu i tu znowu widzą dwie grupy społeczne, tak zwane kmieci, którzy byli zazwyczaj na łanie lub na półłanie, gospodarowali około 25 hektarów, mieli pola i najmowali tak zwane sługi, czyli między innymi i parobków. No i takie określenie, może dzisiaj to źle brzmi, tak zwane dziewki. To były służące dziewczyny, które pomagały w kuchni. I tak to wyglądało to życie tych kmieci. Natomiast biedacy to były znowu trzy grupy społeczne, mianowicie byli to zagrodnicy, byli to chałupnicy i komornicy. To aż trzy grupy społeczne. I tak, zagrodnicy mieli tam trochę tego pola na tak zwanych zagrodach, ale też wynajmowali się u kmieci. Natomiast jeżeli chodzi o chałupników, to chałupnicy trudnili się rzemiosłem. Przede wszystkim w Markowej było bardzo dużo tkaczy, a komornicy to nie mieli nic. Jak tu patrzymy na tą chałupę, to widzimy, że właściciel tego domostwa miał tyle z ziemi, co z okapu tutaj popada, a resztę to już do niego nie należało. I teraz chciałbym kilka słów powiedzieć o zabudowie markowskiej, tak zwanej zabudowie przysłupowej. Czym ona się charakteryzuje? Charakteryzuje się tym, że jest to chałupa odmiany pierwszej, przysłupowa, także dach, który w stosunku do zrębu jest 2,5, a nawet 2 czasem do jednego, jest dwukrotnie wyższy jak zrąb i poprzez rygle, słupy wspiera się na tak zwanych podwalinach, a natomiast zrąb można zlikwidować, wymienić, a dach stoi. I to się bardzo często zdarzało, kiedy jednak już ten zrąb się zestarzał, to czasem było tak, że tą stronę użytkową, czyli tu, gdzie były te Kuchnia i spiżarka i sypialnia przenoszono na stronę północną, a tamto likwidowano, a tutaj w to miejsce budowano nowe. Odmiana pierwsza to jest dach czterospadowy, jak opowiedziałem. Sień jest na wylot od początku tego, od wejścia aż po drugie wyjście. Natomiast odmiana druga budownictwa przysłupowego polegała na tym, że dach jest wtedy dwuspadowy, zakończony tak zwanymi zatyłkami, niekiedy pięknie ozdobiony tymi zatyłkami to było. No i sień, która była tak zwana na wylot, to jest właśnie przedzielona w połowie i w pierwszej części przy wejściu znajduje się ta część sieni, natomiast w drugiej połowie znajduje się jak ten kuchnia. Po prawej stronie było mieszkanie dla dziadków, załóżmy, a po lewej czy odwrotnie dla młodych. I tym to się charakteryzowało, że tak właśnie było. No bo naszym takim było już od dawna zamiarem, żeby taki budynek odmiany drugiej tutaj na teren skansenu postawić. No tak pokrótce kilka słów o tych zamiarach, jakie tu mieliśmy i cośmy zrealizowali. Chciałbym tylko tyle powiedzieć, że wszystkie te budynki znajdujące się na terenie skansenów są z Markowej i tutaj właśnie tam rozebrane, a tu zostały przeniesione. I co bardzo charakterystyczne, jest tu ponad 1300 eksponatów. Praktycznie tych eksponatów jest bardzo, a to bardzo dużo i wszystkie te eksponaty są z Markowej. I taką ciekawostkę jeszcze opowiem Państwu, że w tym czasie skansen i w Kolbuszowej, i w Sanoku, tutaj przez te nasze tereny przewijali się emisariusze, którzy szukali tych dawnych przedmiotów, urządzeń, ale nie wszyscy markowianie dali się skusić za pieniądze. Jest tak, gro tych części zostawili, żeby dać do markowskiego skansenu. I tak można powiedzieć, jest tu niejednokrotnie, jak ktoś przyjdzie gdzieś nawet z innych skansenów, mówi, no wy macie tyle tych wszystkich przedmiotów i urządzeń, że naprawdę wielkie skanseny mogą wam tego pozazdrościć. Cóż jeszcze mogę o skansenie powiedzieć? Powiem tak, że tutaj, jeżeli chodzi o wiatrak Koźlak, tych wiatraków w Markowej Przed wojną i jeszcze po wojnie było bardzo dużo. W czasie okupacji niemieckiej zakazane było mielenie zboża w wiatrakach. Wiatraki były plombowane. Rozbijane były żarna, w których też również mielono zboża, dlatego że chodziło o to, że wszystko powinno iść dla okupanta, tak zwany odsyp. I Markowianie byli przebiegli, także drzwi były zablombowane, natomiast deski niektóre były, że można było ich odchylić i do wiatraka wejść i można było to zboże zmielić. Jeżeli chodzi o wiatrak Koźlak, to był charakterystyczny tu dla naszego terenu, że on się obraca na tak zwanym dyszlu do kierunku wiatru. I w zależności od wielkości wiatru to również można było pióra dodać, pióra odjąć i tak się on kręcił. A nawet było takie urządzenie w formie takiej windy, że jeżeli nie miał ten właściciel na tyle ludzi, żeby to nawrócić, to kilka osób, jak się to mówi, tym dyszlem takim i tą windą potrafili go obrócić do stron świata. No, jak już powiedziałem, również jeżeli chodzi o inne te obiekty, no każdy obiekt ma tu swój taki cel. Niekiedy niektóre pomieszczenia służą jako sale wystawiennicze, bo nie sposób, żeby to wszystko można było pomieścić tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. To tak pokrótce. Jeżeli Państwo jeszcze by chcieli pewnych rzeczy, mamy tutaj też taką historię, że jest tutaj na przykład krzyż z tak zwanej cholery, która była w Markowej w 1831 roku. Armia Dybicza po powstaniu styczniowym przyniosła tą cholerę tutaj do Markowej. No i jest cmentarz choleryczny pod Lipnikiem. Tam jest ponad 100 mieszkańców Markowej pochowane. Opiekuje się tym cmentarzem Straż Pożarna w Markowej. No cóż jeszcze więcej powiem. No, niekiedy, bardzo często tu właśnie w Markowej są takie cykliczne, można by powiedzieć, imprezy. Pierwszą z nich to są Dni Otwartych Drzwi, które odbywają się w pierwszą niedzielę lipca i wtedy jest pokaz ginących zawodów, takich zawodów jak robienie cegły, dachówki, kręcenie powrozów, robienie uprzęży, i innych, ciesielstwo, ślusarstwo, wiele takich zawodów, które już teraz się nie używa w zasadzie, albo są szczątkowe. Powiem tak, ja w Markowej potrafiłem jako młody chłopak naliczyć w Markowej 17 kuźni, a teraz nie wiem, czy jedna została, no i jedna jest jeszcze w skansenie. I kowal to był taki ktoś, gość dosyć bogaty, bo to przecież bez kowala nic się nie obejrzy. Nie można było podkuć konia, nie można było również, jak się mówi, coś zrobić, jakieś drobne narzędzie, no i okuć wóz, bo to było, wozy były drewniane, okute obręczami żelaznymi. Takie to były czasy, że kowal to był gość. On miał taką specjalną skrzynkę, tam w tej skrzynce coś się mieściło, możecie się Państwo domyślić co, bo to było tak na rozruszanie. I co ciekawe, <clears throat> przy kuźni był tak zwany gong. Tam go zobaczymy, jak tam podejdziemy. No bo proszę Państwa, nie wiem, różnie mówią, może już teraz to się zachowało. Być może ten gong w czasie wojny, a na pewno różnych nieszczęścia, jeżeli tu się działy w Markowej, czy to powódź, czy pożar, to tym gongiem alarmowało. No i jak się to mówi, jak gdzieś gong uderzony był w którejś kuźni, to leciało po całej Markowej. I ja tam śmiem twierdzić, może nie mam racji, a może mam, że jak przyjechało żandarmeria czy policja granatowa do Markowej w takich czy innych, czy też szukania Żydów, czy innych, że tym gongiem zawiadomiano także w Markowej na dole, bo tam mieściła się ta siedziba policji granatowej, cała Markowa już o tym wiedziała, że jest w Markowej. A telefonów było dwa, czy ile tylko w Markowej. No nie sposób było inaczej się porozumieć. Myślę, że te gongi, które były przy kuźni, taki miały właśnie cel. To by było tyle na ten temat początków tego właśnie, tego związanego dziejów markowskiego skansenu. Podam jeszcze tyle, że zarząd towarzystwa liczy 15 osób. Są tak zwane funkcje podzielone. Jest prezes, jest trzech wiceprezesów, jeden marketingu, drugi od archiwum, trzeci od inwestycji i remontów.
Pan jest też oprowadzającym po skansenie i chciałbym też zapytać, jaką popularnością cieszy się skansen w Markowej?
Tak. To tak można powiedzieć, że przedtem jak byłem prezesem w tych latach, o którym myśmy tu mówili, to się angażowałem bardzo, no bo i byłem praktycznie w każdy dzień tutaj byłem na miejscu i jakkolwiek tutaj przyjechała jakaś wycieczka czy poszczególny, to nigdy się nie pytam, czy sobie sami obejdziecie, tylko szedłem i idę dalej. Teraz w ciągu roku mam jeszcze dyżury 3 razy w niedzielę w ciągu roku. No, w ubiegłą niedzielę też miałem dyżur. Też tu było dosyć ludzi. Ja im opowiadam różne historie związane z Markową, jak również i o towarzystwie, i o rodzinie Ulmów. Bo jeżeli chodzi o rodzinę Ulmów, to praktycznie byłem od początku i wiem dużo, a niektórzy mówią, że wiem wszystko. Może to jest przesada, ale coś w tym prawdy jest, że dużo na ten temat wiem, bo angażowałem się od początku i dalej się angażuję, już może nie w tym stopniu jak przedtem, ale jeszcze mimo wszystko żyję tą sprawą, jest mi ta rodzina bliska. No cóż mogę jeszcze powiedzieć? Jeżeli chodzi o Markową, to kilka słów. Jest to wieś, w której jest siedziba gminy. Liczy około 4300 mieszkańców. Jest gmina, która jest z tak zwanych trzech sołectw: Markowa, Husów i Tarnawka. I co ciekawe, ta gmina leży w dwóch geograficznych krajobrazach, że Markowa leży jeszcze w tak zwanej Nizinie Sandomierskiej, natomiast Husów, który jest 70 metrów wyżej od Markowej, leży już w tak zwanym Pogórzu Dynowskim. No cóż, Markowa w czasie zaborów była pod zaborem austriackim i tutaj właśnie w Markowej jest pierwsza, powstała w Polsce Spółdzielnia Zdrowia. W 1938 roku zaczęła swoją działalność. Jej prezesem był Ignacy Solarz, twórca Gackiej Górki Uniwersytetu Gackiego. Tu w Markowej z tradycjami była amatorski zespół teatralny, Orkiestra Dęta, która powstała na początku XX wieku i działa orkiestra po dzień dzisiejszy. Są również takie zespoły amatorskie jak Markowianie, które robią furorę w całej Polsce, jeżdżą. To są starsi z brzuszkami panowie, ale sobie jeszcze doskonale radzą i świetnie tańczą. Jak przyjadą gdzieś, to zbierają owoce tego, co robią, że zazwyczaj pierwsze miejsce zajmują, gdziekolwiek się pojawią. Są jeszcze grupy młodsze, Markusy młodsze, Markusy starsze. No i chór jest mieszany kobiet i mężczyzn. No to wszystko w jakiś sposób w Markowej upiększa życie kulturalne. Jednej rzeczy tak bardzo brakuje, że w Markowej taki Teatr z tradycjami, tyle sztuk wystawił, został zaprzepaszczony i mnie jako też byłego członka tego zespołu jest mi niejednokrotnie przykro, ale nic na to nie poradzimy. Jakoś tutaj w Husowie działa Teatr Trema. No, korzystamy czasem z ich występów, jadąc do nich, a czasem i oni tutaj przyjeżdżają. Tłumaczy się to tym, że Dom Ludowy, który jest w remoncie, nie może służyć jako scena i widownia dla mieszkańców i okolicy.